Witam w poradniku Left four Dead. To jest <laughs> mój pierwszy filmik, więc liczę o wyrozumiałość. Yy, jesteśmy w kampanii No Mercy, w misji Szpital. Moment z tak zwaną windą. Yy, chciałem wam pokazać miejsce, do którego można się schronić, podczas gdy winda będzie jechać do góry i nastąpi atak hordy. Więc zaczynamy. Włączamy windę i całą drużyną udajemy się do tego pomieszczenia. Wiadomo, moja drużyna to są boty, więc oni z- <laughs> nie udzielą się w moim pomyśle. Jest to dobre miejsce, gdyż mamy wyłączną obserwację na jedno wyjście oraz drugie wyjście. Przeciwnik nas w ogóle nie zaskoczy, ani atakiem zza ściany, ani y, atakiem z y, szybu wentylacyjnego, gdzie często występują ataki i wrogowie się kryją. Jeśli mamy mołotowa, tak jak w mojej sytuacji, możemy go rzucić w jedno wyjście lub drugie wyjście, w zależności gdzie horda następuje. Jeżeli jest bardzo liczna, można rzucić go pod siebie, lecz należy uważać, żeby nie spalić samego siebie. Czekam aż spokojnie, aż horda przeminie i winda przyjedzie. Normalnie cały atak nastąpiłby w tym pomieszczeniu i przy tych wejściach, gdyż cała drużyna by się skryła oczywiście w tym miejscu. I gdy horda ucieknie, bezpiecznie i powoli idziemy do windy, uważając na szyby wentylacyjne tutaj oraz tutaj. Często wrogowie nas się tam się kryją, jak już wcześniej powiedziałem. I jeśli nic nam nie grozi, wchodzimy do windy, nie zapominając oczywiście o, yy, o amunicji. Bierzemy amunicję, wchodzimy do windy. No i tutaj już wszystko się kończy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na moje następne filmiki, które będą w, przysz- w przyszłości. Dziękuję.